W Centrum Medycznym Salus w poradni ginekologiczno-położniczej konsultujemy pacjentki w ramach umowy na fundusz oraz prywatnie. Każda z pań w koszyku świadczeń gwarantowanych posiada możliwość wykonania badania cytologicznego. Tutaj zachęcam wszystkie panie do zadania pytania, czy jest możliwość poszerzenia tego badania o diagnostykę bardziej rozszerzoną i dokładną. Jest możliwość wykonania cytologii płynnej, zwanej cytologią cienkowarstwową L B C. Cytologia pobierana metodą tradycyjną polega na naniesieniu pobranego materiału za pomocą specjalnej szczoteczki na szkiełko mikroskopowe jeszcze w gabinecie i utrwalenie preparatu. Zdarza się nierównomierne rozprowadzenie materiału na szkiełku. W przypadku cytologii płynnej sytuacje te są ograniczone do minimum. Cytologia cienkowarstwowa, inaczej zwana płynną, w odróżnieniu od klasycznej cytologii, materiał do jej analizy przechowuje się na podłożu płynnym. Ogranicza to znacznie ryzyko błędu. Pobrany materiał jest rozprowadzany automatycznie w odpowiednim płynie preparacyjnym, przy czym pobrane komórki nabłonkowe są oddzielane od naturalnych zanieczyszczeń. Etap przygotowania preparatu zwiększa bardzo istotnie ilość komórek nadających się do oceny cytologicznej. Cytologia L B C jest badaniem pobieranym coraz częściej w gabinecie ginekologicznym. Metoda ta pozwala na wykrycie o sześćdziesiąt cztery procent więcej zmian związanych z dysplazją małego, średniego i dużego stopnia. Możemy również z tego materiału uzyskać, y, dane dotyczące zakażenia wirusem brodawczaka ludzkiego H P V lub chlamydii.